Piątek dwudziestego piątego października, Marta Padiuczenko, zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu Wizja przyszłości P W S Z, Pieśń o wypędzonych, Moja wiara, moja miłość. Władze Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Szymona Szymonowica w Zamościu przedstawiły lokalnym mediom plany na przyszłość.
Nie od dziś wiadomo, że uczelnie wyższe zmagają się z pogłębiającym się niżem demograficznym. Oprócz tego młodzi ludzie, jeśli mogą, wybierają studia w większych miastach, bo tam później lepiej znaleźć pracę.
Dosyć ważne. Ja wiem, że są tacy, którzy wiedzą prawie wszystko.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Zamościu, by przetrwać ten ciężki czas, oprócz tradycyjnej bazy dydaktycznej i nowych kierunków studiów, stawia na współpracę z przedsiębiorstwami i budowę nowych laboratoriów. Władze uczelni zgodnie twierdzą, że dobrze przygotowują studentów do pracy zawodowej.
Uczelnia nie produkuje bezrobotnych, proszę Państwa. Bezrobotni powstają nie w wyniku tego, że skończyli studia, tylko w wyniku tego, że nie ma miejsc pracy. Bo tak stawiając kwestię, to można dyrektorkę przedszkola oskarżyć o to, że wypuszcza bezrobotnych. Przewrotne. Problem jest w tym miejsca pracy. Jesteśmy przekonani, że gdyby w naszym regionie pojawiły się miejsca pracy w sporej ilości, to młodzi ludzie zostaną, bo młodzi ludzie nie jadą li tylko za studiami. Młodzi ludzie jadą za zorganizowaniem sobie życia. Z pracą i ze wszystkim.
Zamojski P W S Z na pierwszy rok studiów przyjął ponad trzystu pięćdziesięciu studentów, z czego ponad sto stanowi młodzież zza wschodniej granicy.
To jest kierunek jak najbardziej słuszny. Ubolewamy, że przewaga Ukraińców nad Ukraińcami polskiego pochodzenia jest, jest spora, ale te środowiska okołopolskie i nie tylko bardzo pozytywnie na to, na nas, na to patrzą, a z drugiej strony kto ma robić, kto ma być tym pasem transmisyjnym dla obywateli, mieszkańców Ukrainy, jak nie nasze tereny.
Obecnie prowadzone są prace nad poszerzeniem oferty kierunku studiów, a także prace nad rozbudową zaplecza laboratoriów.
Tym razem mieszkańcy Tomaszowa Lubelskiego mieli okazję zobaczyć film Lusi Ogińskiej Pieśń o wypędzonych, opowiadający historię dzieci Zamojszczyzny.
Fragmenty poematu Lusi Ogińskiej Pieśń o wypędzonych stały się pretekstem do podjęcia w wersji filmowej tematu dzieci Zamojszczyzny. Produkcji podjęła się sama autorka poematu. Ona też stworzyła formalną konstrukcję scenariusza, poprowadziła rozmowę ze świadkami tamtych zamojskich wydarzeń, a także z mieszkańcami Rumi. W Zamościu widzieliśmy ten film w marcu. Teraz mieli go okazję zobaczyć mieszkańcy Tomaszowa Lubelskiego.
Zainteresowanie, szczerze, to jest średnie przed filmem. Bo nie wiadomo, co to, dokument, jakieś starocie o czymś, Nie wiadomo, o czym będzie mówić, chyba że są ludzie, którzy są już wcześniej uświadomieni, co to był za temat, co to była za tragedia. Ale po filmie y, diametralnie to się zmienia. Y, bywają sytuacje, kiedy, kiedy ludzie łakną szerszej już wiedzy i potem przychodzą do mnie, gdzie mogą szukać jakichś dokumentów, y, książek, świadków. Także myślę, że robi to swoją robotę ten film. To
No właśnie, tutaj mieliśmy przykład tego, że ludzie dopiero po projekcji zaczęli zadawać, prawda, pytania, zaczęli się interesować i tak patrzyłem, no nie wszyscy do końca też byli z, z, zorientowani i jednak też łaknął tej wiedzy.
oczywiście, że tak. Prawda jest taka, że Polacy nie znają swojej historii i, i to też jest świadome działanie no, czynników państwowych niektórych. Nie chcę wskazywać palcem, ale przecież każdy jest dorosły i widzi, kto i co robi.
Autorka w filmie zadaje wiele pytań. Wybaczyć, nie wybaczyć, wybaczyć, ale nie zapomnieć i czy tej niewątpliwej zbrodni przeciw ludzkości dokonali hitlerowcy czy Niemcy.
Dlaczego po siedemdziesięciu latach od tej e, tragedii e, ciągle ten temat jest, można by powiedzieć, czy zadać pytanie, no, stwierdzić, przemilczany? Tak jak tutaj zostało to przedstawione, że uciekamy od tego tematu? Nie wiem, poprawność polityczna, no ale przecież ona nie może wygrywać z pamięcią o tragedii i to tragedii dzieci. Nie rozumiem i uważam, że właśnie dobrze się stało, że ten film powstał i uważam, że jak najwięcej osób powinno móc ten film obejrzeć, żeby dotknęło to właśnie sumień i żebyśmy chociażby właśnie z tego powodu zaczęli coraz więcej mówić o tych ciągle, mam wrażenie, białych plamach w dziejach naszego państwa.
Lusia Ogińska spotkała się również w bibliotece w Tomaszowie Lubelskim i w Zespole Szkół Katolickich w Zamościu z dziećmi i młodzieżą na promocji swoich książek.
Dziewiąty Zamojski Festiwal Twórczości Religijnej Moja Wiara, Moja Miłość odbył się dwudziestego czwartego października w Młodzieżowym Domu Kultury w Zamościu.
Dziewiąty Zamojski Festiwal Twórczości Religijnej Moja Wiara, Moja Miłość odbywał się pod honorowym patronatem Jego Ekscelencji Mariana Rojka, biskupa diecezji zamojsko-lubaczowskiej.
Ten festiwal dotyczy trzech tematów. Pierwszy to wystawa fotografii, którą właśnie możemy oglądać. Ona jest poświęcona Ojcu Pio i sanktuarium San Giovanni Rotondo. Młodzież była na warsztatach artystycznych, plastycznych, fotograficznych. Powstała wystawa i to ją dzisiaj pokazujemy. Drugim elementem to konkurs plastyczny. Ojciec Święty Jan Paweł drugi, jego życie i pasja. Zaprosiliśmy młodych artystów do tego, aby narysowali, namalowali życie Ojca Świętego. Trzeci element to jest konkurs wokalny. Sponsorem tego konkursu był, był Hurtownia Muzyczna Sopran.
W konkursie plastycznym dla dzieci i młodzieży pod tytułem Ojciec Święty Jan Paweł drugi i jego życie i pasje wręczono nagrody dwudziestu młodym plastykom. W konkursie wokalnym po wysłuchaniu dwudziestu wokalistów i zespołów najlepszych uhonorowano nagrodami. Trzecią częścią festiwalu była wystawa fotograficzna wychowanków M D K pod tytułem Ojciec Pio San Giovanni Rotondo. Festiwal zorganizowany został w ramach obchodów sześćdziesięciopięciolecia działalności Młodzieżowego Domu Kultury, a także z okazji dziewiętnastych Dni Kultury Chrześcijańskiej.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.